Maserak odniósł się do zachowania Minge po werdykcie. Chyba było widać. Ewa Minge odpadła z Tańca z Gwiazdami. Projektantka nie tylko została słabo oceniona przez jury, ale też otrzymała najmniejszą ilość es em esów od widzów. Żegnając się z programem kąśliwie podziękowała Maserakowi. Juror odniósł się do jej wypowiedzi. Taniec z gwiazdami. Ewa Minge odpadła w drugim odcinku. Taniec z gwiazdami obfitował w emocje. W drugim odcinku najlepiej zdaniem jury zatańczyła Wiktoria Gorodecka. Tuż za nią znalazła się Katarzyna Zillmann. Najsłabiej wypadły Barbara Bursztynowicz i Ewa Minge. Ta ostatnia pożegnała się już z programem. Zrobiła to jednak w takim stylu, że nie milkną echa jej wypowiedzi. Ewa Minge, żegnając się z show Taniec z Gwiazdami, podziękowała widzom oraz zwróciła się do Rafała Maseraka. Dziękuję ci, Rafale, za to, że ośmieszyłeś nas na koniec, robiąc figurę, którą zrobiłam. Myślę, że to jest klasa sama w sobie. Mówiła Minge. Ewa Minge ma żal do Rafała Maseraka. Jej słowa wprawiły jurorów w osłupienie. Na początku nikt nie wiedział, o co chodzi projektantce. Jak się później okazała, Minge miała żal do Maseraka i Pawlowicz, że po występie Barbary Bursztynowicz wyszli na parkiet i tę samą akrobatyczną figurę, jaką wykonała Ewa w pierwszym odcinku. Ostatnią figurą w naszym tańcu, który został tak nisko oceniony, było postawienie mnie prawie na głowie. Rafał wyszedł z Iwoną Pawlowicz, odtańczyli taniec i powiedział, że w tańcu liczą się kroki, a nie stanie na głowie. I zrobił tę samą figurę, którą zrobiłam ja. Nie jest to ośmieszenie? Żaliła się projektantka w rozmowie z Pomponikiem. Iwona Pawlowicz zapytana o to tę sytuację była zaskoczona emocjami Minge i przyznała, że reakcją projektantki była nieadekwatna. To był spontan, taniec z Maserakiem, przyp. Redaktor, no było mi przykro. Nie było to potrzebne, bo Rafał nic złego nie miał na myśli, tym bardziej ja, wyjaśniała jurorka. Rafał Maserak odniósł się do zachowania Ewy Minge po werdykcie. Z kolei sam Rafał Maserak też nie krył zdziwienia tym, co zaszło w niedzielny wieczór w Tańcu z Gwiazdami. Juror nie chciał nikogo urazić. Zapytany o komentarz, zareagował. Nie chcę komentować tej sytuacji, bo chyba było widać na ekranach telewizorów, że była to sytuacja niespodziewana dla wszystkich, powiedział Faktowi juror.